Przed wami teraz mecz w pucharach europejskich z Ironi Ness Ziona. Znasz doskonale tego rywala, graliście z nim, jak byłeś jeszcze asystentem trenera Milicicia. Na ile ten zespół się zmienił i jak trzeba zagrać, żeby go pokonać?
Zespół się zmienił całkowicie, bo z podstawowych zawodników został jeden tylko podkoszowy, Meines, gracz na pozycji numer 5, ale styl jest podobny, bo dalej dużo indywidualnej gry, dużo po prostu prostej gry, ale mają bardzo dużo jakości, aby taką grę grać.
Czyli macie receptę, raz ich ograliście w finale, oni byli górą, ale u siebie w hali w zupełnie innej atmosferze. Tutaj we wtorek co trzeba zrobić, żeby ich pokonać?
Na pewno będziemy starali się znaleźć tą receptę. Powrót do obrony, zmuszenie do gry 5 na 5 oraz dobra gra 1 na 1 w obronie, bo są tam indywidualności jak DJ Cooper, który penetruje, rozrzuca na zewnątrz, także na pewno trzeba będzie tutaj dużo ustać w grze 1 na 1 oraz ataku znaleźć odpowiedź na ich switch defense.
Taka intensywna gra to jest dobra dla twojej drużyny, bo praktycznie gracie co trzeci dzień.
Tak, to jest dobre. Zawodnicy zawsze powtarzają, że wolą grać niż trenować i tego się trzymajmy.